Dzień dobry, zapraszamy do przejazdu tramwajem zdrowia psychicznego. Jest to akcja promocyjna, zapraszamy.
Jedziemy tramwajem, w którym można się dowiedzieć trochę więcej o zdrowiu psychicznym. Mamy różne foldery. Foldery są nie tylko po polsku, są również po ukraińsku i po angielsku. I tematy są bardzo różne, ponieważ są i dla osób młodszych, i dla starszych, i dla rodziców, dla dziadków. Można się dowiedzieć więcej o depresji, o atakach paniki, po prostu o zdrowiu psychicznym. Tramwaj jeździ poniedziałek i wtorek, 9-10 października w godzinach 14-17 na trasie Las Gdański do Babiej Wsi. Tramwaj jest dlatego, że obchodzimy Dzień Zdrowia Psychicznego i bardzo nam zależy na tym, żeby podkreślać, że zdrowie psychiczne jest bardzo ważne, a niestety w naszym państwie jest bardzo zaniedbane. Tramwaj dlatego, że jest to bardzo popularna forma transportu i bardzo dostępna dla każdej osoby, tak jak powinna być dostępna pomoc psychologa czy psychiatry. To nie są tylko problemy ludzi młodych, ale na przykład również seniorów. No a na przykład bardzo często osoby, które kończą właśnie swoją pracę i przechodzą na emeryturę, mają ten problem, że nie widzą sensu, co z sobą zrobić i właśnie chcemy nadać trochę sensu ich życiu, żeby zobaczyli, że na emeryturze też może być pięknie, mogą odpocząć, mogą powziąć wiele innych aktywności.